Czapka Mikołaja. Czapka Mikołaja.
Siemanko, jestem Przecek, ze mną jest Noiss.
Czapka Mikołaja.
Słuchajcie, wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt. Dzisiaj, słuchajcie, krótki odcinek spoza programu naszych projektów. Będziemy wykonywać, a właściwie askingi, czapkę Mikołaja.
Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja?
I słuchajcie,
A czemu ja, powiedz mi?
bierz to materiał. Ja będę składał życzenia. Zrób czapkę Mikołaja z tych oto, czyli na dole pasek taki biały, później trójkąt, znaczy idzie, jak to się nazywało, grania stosu trójkątny, jakoś tak chyba, w górę.
Gdzie jest? Masz czerwone? Masz czerwone?
Dałem ci czerwone.
Mam.
I na końcu u góry pomponik taki czerwony. Słuchajcie, wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, rodzinnie spędzonej imprezy.
Przyłączam się do tych rzeczy.
Oczywiście wymarzonych prezentów, tego, żebyście zjedli wszystkie potrawy, żeby spełniły się wasze marzenia, żeby wszystko u was było ok. No i oczywiście na Sylwestra, żebyście odpowiednio fajnie tą imprezę hucznie obeszli i żebyście mogli niesamowicie fajnie wejść z postanowieniami noworocznymi na rok 2019. Oczywiście
Tylko bez żadnych głupstw.
nie jest to taki okrągły, jaki za rok będzie, bo będzie 2020, ale 19 też może być, słuchajcie, a więc wszystkiego dobrego jeszcze raz. Ja się z wami żegnam tak życzeniowo i przyłączam się do budowy Noissa.
Trzymajcie się, cześć.
Nie no, co ty robisz?
Skończyłem.
Co to jest za czapka?
<laughs>
Co to jest za czapka?
Fajne, nie? Co, nie fajne? Nie podoba ci się? To sam sobie buduj. Nie, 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 nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób. Powiedziałem, że masz nic nie robić, a robisz, kurde.
Nie, zrobię tylko coś takiego. Tak, drewno, deski i teraz tak. Cia.
Co? Drewno deski? Jakie drewno deski?
I cia. I mam warsztat.
I tak, i skończyłem.
Skończyłeś, czekaj, ja tylko zrobię tak.
Mandarynka, mandarynka, manta, mandarynka.
Jak zrobić znak? Najpierw muszę te kijki, nie?
Tak. To kurka.
A jak zrobić kijki?
Biegnij. Piesku, zostaw to.
Jak zrobić kijki?
Przynieś, przynieś, tak, przynieś, proszę. No kijki nie wiesz jak robić. Ty to już naprawdę musisz mieć z głową, jak ty nie wiesz jak naszego pieska zrobić. Nasz piesek bielutki, malutki. Śnieżynka. Mała śnieżynka, nie? Tak lubi śnieżynkę.
Teraz tak. Ciach. No i tu napiszemy.
Noise, no i tu, noise tu napiszemy. Nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj. Czapka Świętego Mikołaja. I to zostanie tajemnicą, nie? A myśmy mieli robić fabrykę. To tak, to w następnym.
A to, żeby do tego doszło, to niestety, ale
Nie dojdzie.
potrzeba dużo pracy i trzeba projekt skończyć.
Czyli następnym naszym, jak nagrywamy to, będzie fabryka, a te dwa odcinki wlecą o który dzień?
Miko. Łaja. Okazji, czekaj. Piąt.
Tak, a komu tu życzysz? O tak. Przecek, a powiedz, czy coś nagramy w dzień, w Wigilię? Co? Przecek, nagramy coś w Wigilię? Bo nagrywamy.
Oczywiście ten odcinek wy widzicie w Wigilię rano. A przez same święta nie będą żadne odcinki się pojawiały, żebyście odpoczęli trochę.
A te... Nie no, u Noisa się pojawią.
I
U Noisa mogą się pojawić. W nowej serii.
o więc słuchajcie, jest tabliczka, tu jest warsztacik, żeby zostało coś, a tymczasem trzymajcie się jeszcze raz, wszystkiego dobrego i do zobaczenia jeszcze w tym roku z odcinkami, a później już w 2019.
Cześć!
Hejo, elo.
Hejo. Elo.